I hej, cześć, witajcie, jestem Kubik.pl, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj jest, jak widzicie, <clears throat> z Robloxa, tak. Z Robloxa Natural Disaster Survival, słuchajcie, jeszcze tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. Czemu mnie nagle złapała chrypka? Przed chwilą nie miałem chrypy, a teraz mam chrypę, lol. Dziwne. Nie? Dobra, gramy w Natural Disaster dzisiaj. I tak, czy ja się przywitałem? Hej, cześć, witajcie, jestem Kubik.pl. No nie, właśnie miałem się tak nie witać, kurde. Słuchajcie, siemanko z tej strony, jeszcze raz. No odsłoń, odsłoń. Dalej. Trochę poczekamy, dobra. Siemanko z tej strony Kubik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak nowe przywitanie, dlatego że tamto było za długie i za trudne. Cześć, jestem Kubik, no i właśnie, ja się zawsze plątałem w tym. A teraz jest... Czemu tam jest osoba? Dobra. I teraz mówię, siemanko z tej strony Kubik, muszę się tego nauczyć jeszcze, ale w sensie, no muszę się przyzwyczaić, żeby tak mówić, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. No, siemanko z tej strony Kubik, dokładnie. <laughs> Tak. I idziemy, idziemy, idziemy tu. Albo nie wiem, ja... Ej, jest ta sama mapka, co była wtedy. Dobra, wchodzimy. A, no, dziewczyna po schodach, które są trudniejsze moim zdaniem. Czemu wy wchodzicie po schodach? No, to już trzeba, ale... No, wtedy nie trzeba było. Hops, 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 hops. Nie wiem, czemu ja idę na samą górę, jak spadnę, albo mnie coś zrzuci, to i tak umrę. Się boję, co będzie za disaster. A jak nawet jak będzie... Będę wiedział, co jest za ten... No właśnie, to i tak nie mogę spaść, bo zginę. Nie zginąłem? Nie zginąłem? Proszę nie powiedzcie, że nie zginąłem. A, pomocy. Dobra. I na Earthquake'u, no, jak to się nazywa po polsku? Czekajcie, bo zapomniałem. Trzęsienie ziemi. Polecam w tej grze skakać, bo no. Nie wiem czemu, ale jakoś polecam skakać. Co mnie zabiło? Nie, to nie, kurde. Szkoda trochę, ale o, nie wiedziałem, dobra. Gdzie jestem? Halo. No. Niestety mnie zabiło, ale może w następnej rundce. No, no. A jak wam się podobało intro? O ile je wstawię. Jak wstawiłem, to napiszcie w komentarzu, tam pod spodem, tam na dole, jak wam się podobało, bo mam nadzieję, że... O nie, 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 later. Że wam się podobało, jak je wstawię. A jak nie wstawiłem, to no, nie wiem, dobra. I teraz w karcie wam się wyświetli ankieta, czy chcecie więcej Natural Disaster na kanale.
Gdzieś teraz około się wyświetli, w prawym górnym rogu macie, nie mam kamerki, ja już pokazuję. <laughs> Tu, tu, nie. Zobaczycie, tu, tu w prawym górnym rogu wam się wyświetla właśnie ankieta i zagłosujcie w niej, czy chcecie więcej Natural Disaster. Tak to wygląda. To jest cała mapka Natural Disaster. Całe puste, tylko mała wyspa i jakieś obserwatorium. I może mówię to źle trochę, bo to nie jest takie małe wcale. W sensie, może jest małe, ale nie jest wcale słabe. Gdzieś tam, albo tam, albo tam, albo gdzieś tam, gdzieś daleko jest maszyna, która wszystko generuje. To jest tak ciężko zrobić, uwierzcie mi. Chociaż raz zajrzyjcie do Roblox Studio i wtedy zobaczycie, jak to ciężko. O, dziewczyna też ma takiego wysokiego skina. Właśnie, o, ona ma tańce, ja nie mam tańcy jeszcze. Napiszcie mi, jak to się tutaj kupuje. On się ekwipuje pewnie ten. Są darmowe może? Chciałbym darmowe. O, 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 rakieta, rakieta, rakieta. No kurde, gościu będzie pierwszy, ma balona. Muszę sobie kupić balona, właśnie. Ale nie doładowałem sobie Robuxów, niestety, sorry. Chcę polecieć w kosmos, bo jest za to achievement. Idziemy, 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 jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja, dobrze. <gasps> Nie. I się jeszcze Nie. Nie, nie wierzę w to. Sorry za to, Jezus, ta rundka była nieudana. <laughs> Jezu. A rakieta startuje? Powiedzcie, że nie startuje. Dobrze, przewalą się? Czy nie? Czekajcie. My sobie teraz popatrzymy szybko. No ja bardzo wam, Jezu, cały disaster. O, tsunami. <laughs> Współczuję tym, co są w rakiecie, bo jak jest tam dziura, to wleci do nich. Gdzie idzie to tsunami? Nie, ono odlecieli, co? Pa, pa. O, tu idzie tsunami pod nami. O. O, oby nas nie zwaliło. No, nie zwaliło nas. Oni sobie polecieli w kosmos. Mają achievementy, ja też mogłem, ale nie skorzystałem z okazji. Zobaczymy. O, ci na górze. O Jezu, czemu wy jesteście na górze? A w sumie, dobra, sorry, sorry, zlamiłem. Na górze trzeba być. <laughs> Potem na dole właśnie. Czemu wy jesteście na dole? O, inaczej, no właśnie. Czemu jesteście na dole? I teraz trzeba tu skakać. Tak, dobrze, dobrze. I tu, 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 na podłogę, tak, na trawę. Mhm. No nie stąd, tylko trochę trzeba tak zjechać i na trawę. Tak to się robi właśnie. O Jezus, no sorry, że ja tak lamię, ale zawsze było lepiej. Jakoś teraz mi tak nie wychodziło. Jezu, Jezu, sorry, zmieniłem sobie DPI przez przypadek w myszce. I no, czemu ja klikam, jakby w Minecrafcie chciał biegać 2 razy W? O, top 10 survival. A to są tylko z tego serwera, czy w ogóle? Chyba tylko z tego serwera. Mnie tu nie ma. A ja chcę być, ja będę tutaj. Dzisiaj w tym odcinku wyzwanie jest, żeby być w top 10, czyli maksymalnie mogę być tu. Najdalej. Potem tu, potem tu, tu, a potem tam. Alex dostała, o, 12 ma tych.
No, ma 12 przetrwań, no właśnie. Ten ma 100 survivals idealnie. Równo 100. No fajnie. Zazdroszczę. <laughs> Nie wiem, ile ja mam. Mam to gdzieś pokazane? Nie mam. Nie, dobra. Ja bym chciał mieć tańce. No emotes equipped. O! Rzadko jest ta mapa, nie wiem, czemu ja rzadko na nią trafiam. Wchodzę na górę. Tu często jest tsunami. Nie wiem czemu, ale często tu jest tsunami. Wiem, że to jest randomowe, ale ja często tu spotykam tsunami. Ale często to znaczy rzadko, bo jak już mówiłem, no rzadko gram na tej mapie. Ach, ach, nie da się wyjść? No to właśnie tego nie wiem, bo nie dało się wyjść, bo rzadko na niej gram. Ach, może tu da się jakoś... Ups, nie, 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 nie. O, da się, da się. I teraz na dach, na dach, na dach, na dach. Wiem, że się da. Znaczy ludzie mają balony, ale wiem, że się dało jakoś kiedyś na dach. Earthquake, o. Nie, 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 proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Wstań, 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 nie! Czemu? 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 Dlaczego? Po co? Jak? Kiedy? Oh my god, czemu? Jak mi się uda, to wam to wytnę po prostu. Teraz to czekanie. Więc robimy jakby cięcie chyba, nie wiem. Jak mi się uda, to zrobię cięcie, jak nie, to nie. Mam nowy program do montowania. Jeszcze go się nie nauczyłem. Smutek. Ale jak się nauczę, to będzie profesjonalne cięcia będą. No i panie. No i pan Paweł. Oczywiście, no i pan Paweł. Będę tu tak jakby z nimi. O, nie, o. O, jestem z nimi. Ale jakiejś wieży jestem tak na niby. Żebym nie spadł, tylko ja podejdę jak najbliżej mogę. Żebyście mnie nie zepchnęli. Jak ty mnie zepchniesz, albo ty, albo ty, albo ktośkolwiek, to, o, stoję na tym słupku takim i patrzę na earthquake. A, spadam, spadam, wow, spadam. Wow. Jak ktoś wiedział, o co chodzi, to dobrze. Chodziło o to, że ja stałem tak jakby, ale po prostu oddalałem kamerę. O. No jak w Minecrafcie, nie widać. Wiedziałem, że ktoś mnie będzie chciał zepchnąć. Ty, ty, czemu? Czemu ja ciebie teraz zepchnę? O, ops, albo ciebie, albo kogokolwiek. No, nie, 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 nie dacie się zepchnąć. Jesteście zbyt prokozaccy. O, spadł, spadł, dobra, spadł. Ten nubek, ona też chce zepchnąć tego nubka, albo on. Jezu, ja zaraz spadnę. Ten nubek jednak ogarnął. I sorry, że jak macie takiego skina, to nie nazywam was nubkami, ale one mi się kojarzą zawsze z nubkiem, bo wiecie, zawsze takiego skina, o, tutaj po prawej, Jezu, co ona ma? Dobra, nie wnikam. Właśnie takiego skina ma zawsze nub. Co ja robię? Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. To też dodali, nie wiem, ten Roblox teraz jest bardzo zupgrade'owany. Tak samo jak Minecraft się upgrade'uje mocno. O, właśnie ten nubek. Tak, znaczy, to zawsze mi przypomina nubka, nie wiem czemu, ale no. Prison Panic, uwielbiam tą mapkę, po prostu najlepsza mapka moim zdaniem.
Sorry, że jak słyszycie klikanie, ale jeszcze nie wyciszyłem klawiaturki. Sorry. Sorry. Sorry, memory. Okej, dobra, idziemy, idziemy. Jak mówię za cicho, to po prostu ja się dowiem w montowaniu i wam po prostu w następnym odcinku będę mówił głośniej, ale mam nadzieję, że mówię dobrze. I dzisiaj nie mówię cicho, jestem, no, po prostu dobrze jest. Nie no, czemu ja tu wchodzę, jak to może być przecież źle właśnie dla mnie. O, tu jest taras. No, ja właśnie chciałem iść na ten taras, bo tu będę widział jak ten i spróbuję jakoś spaść, żeby się nie zabić potem. Jak będę chciał uciec. O, fajne wyjście. Bardzo takie typowe, takie właśnie dla wyjść na dach. Thunderstorm. <gasps> Nie, to nie można być na górze. Jezus Maria. Albo można, przecież jedno... W prawdziwym życiu nie można być na dachu. A można dotykać metalu? O, można, patrzcie. W ten słup powinien walić, bo tak z real life to jest najwyższy punkt. To, nie to, to. Albo to, w to powinien walić. Ja dotknę tego słupa, a on ma walnąć. Albo i nie, albo lepiej nie. W to zaraz walnie. A, ja lepiej się chowam. O, czemu? <gasps> Nie, dobra, jest otwarte. Nie, jest zamknięte. <gasps> Nie, proszę, nie. Ja nie chcę. Nie chcę być z nią. Nie, nie. O Jezu, dobra, dobra. Sytuacja chyba opanowana. Ała. Tokuję. O, o, o. Ewakuacja więzienia, ewakuacja, w sensie więźniowie zostają. Oh my god, to jest dobra zejście. O, ała, na główkę mi zaraz coś spadnie. Proszę, żebym to przetrwał. Chociaż jedno. Burza już sobie idź, dobra? Burza, idź sobie, idź sobie, idź, idź. A, myślałem, że ta podłoga leci, a to tu schody lecą, dobra? A wiecie, co jest najlepsze? Że w prawdziwym życiu też jest burza. W sensie była wczoraj, niedawno... Jezu, wstawiam ten odcinek, wstawię dzisiaj, więc macie, jak obejrzycie go w dniu premiery, to w sumie to będzie premiera, to jest nowa seria. Witajcie w nowej serii, tak, zapomniałem powiedzieć. To jest nowa seria, mam nadzieję, jak wam się spodoba. Oczywiście w karcie głosujcie, pamiętajcie o karcie. O, przetrwałem dobrze. <laughs> Tak, pamiętajcie, żeby zagłosować w karcie, ja się muszę zabić, żeby mieć full HP. No. Pamiętajcie, żeby zagłosować w karcie, czy chcecie serię z tego. Mam nadzieję, że ja zrobię serię. I tak, to jest nowa seria, więc to będzie premiera. Dzisiaj będzie premiera, oczywiście. Mam nadzieję, że staram się o 12, do 12, nawet nie, do 11 się nie wyrobię, ale z montażem wszystko wyjdzie, to może o 12 będzie premiera, słuchajcie. Jak oglądacie to w dniu premiery, to wiecie, że w Polsce o, oni są, nie zabili się i są cały czas więźniami. O, ja byłem z tą dziewczyną wtedy przez chwilę. Jak wiecie, nie zauważyłem, co za mapka. Nie kojarzę, <laughs> jakoś dziwne. Kemping jakiś chyba. No, wracając, co ja mówiłem? A, kurde. Co tu jest? To jest przejście? Nie ma. Dobra, dziwne.
Kurczę, wy teraz pewnie wiecie co i mówicie mi tak, no tu, to Kubik, to Kubik. No ja tak się zastanawiam, co ja mówiłem. No jeśli chcecie serię z tego, to właśnie głosujcie w karcie. Ja będę patrzył na kartę. Jak to jest seria? No to właśnie w Polsce. O, tsunami trzeba być do góry. W Polsce. Sorry, sorry, sorry za to. Słuchajcie, co ja robię? Dobra. No właśnie, w Polsce ostatnio były pełno burz. Takie, ale takie ostre. Normalnie jakiś dom się chyba spalił nawet. Trochę mi szkoda. No, jakiś dom się spalił, no po prostu masakra była w Polsce ostatnio. I dzisiaj też jest, przynajmniej u mnie, jest burza. Przepraszam was za to jeszcze. Dobra, już nie powinno być takich tych, dobra. Ojej. No, więc jest dobrze ogólnie. No, ale są takie burze, że ha, szkoda gadać. A ja nagrywam premierę w czasie burzy. No i pięknie. <laughs> Tylko muszę zmontować jeszcze ten film. O, będę stał sobie tu. Król, władca świata, nie, to jest wyższe. <laughs> Albo tam jest. Tam są ludzie, dobra. Dużo ludzi powinno przetrwać, no. To było nawet dosyć łatwe. O, 10 Disaster Award. Co? Tylko 10 przetrwałem łącznie, czy dzisiaj? Nie, na pewno nie dzisiaj. Łącznie tylko co? Oh my godness. Ja się zabiję dla beki. Nie wiem czemu, ale skoczę sobie. O, pływam sobie, popływam sobie. Ej, takie jest moje logo. Nie wiem, jak zobaczycie, gdzie zobaczycie to? Gdzie to możecie zobaczyć? Czekaj, bo ja już nie pamiętam. Oh my god, na moim banerze, na tym, na wiecie czym, nie? Na banerze na kanale. Możecie zobaczyć, jaki właśnie ten. Albo jest jeszcze na tym, ale to już prywatnie na ikonce mojego serwera. I prywatny serwer nie dodaję. No chyba że napiszecie mi na Instagramie, którego macie w opisie filmu. I napiszecie mi, no to może was dodam. To musicie pisać na Instagramie, przyjmuję wiadomości, czytam wszystkie wiadomości, znaczy staram się czytać wszystkie. I tak, w komentarzu, na pewno nie, jak napiszecie w komentarzu, dodaj mnie na serwer, na pewno nie dodam. 100% nie ma szans. Nie, nie.
Nie ma szans, że was dodam, jak będziecie pisać to w komentarzu. A sobie wyjdę. O kurczę, burza. Ojoj, idę. Tu jest wejście na dach. Patrzcie, nie wiedziałem. Ale na dachu lepiej chyba nie być. Wolę być w środku. U, tu się... O, wezmę sobie buta. No, chyba taki sam był. Albo podobny, albo ciemniejszy chyba był. No, ale ogólnie... I taki akurat tu meteor. No... Żeby mi to nie spadło na głowę. O Jezu. O, o, o! Dobra. Ten nie, ten nie. Jest tu, tu, oj. O, a Jezu, jak się wystra... A, pomocy. Ups. Sorry, że tak nic nie mówię i tak nudno tutaj. Dobra, przebiegnę się, zobaczę na hardcora. Siup, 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 siup. Jaj. Dobra. A, ja chcę na dach. Czemu tu nic nie leci? Halo? Ja zaraz padnę do wody. O, jaki jump. Hops, hops, dobra. I ja sobie pójdę na górę. Oj, oj, góry nie ma. Góry nie ma. Okej, już, o, przetrwałem. Bardzo dobrze. <laughs> No, bardzo dobrze. No, okej. Czekajcie, ile trwa odcinek? Gdzie to jest? Tutaj 16 minut. Dobra, dobijemy do 21 minut. I o, ja chcę na rakietę. Ja chcę na rakietę. Proszę, żeby się nie zerwał most. Akurat jak ja dojdę. A, szybko, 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 szybko. Jest inne jakieś wejście na rakietę? Tam jest chyba. Dobra, trudno już. Już się mówi trudno. Ała, no co? Nie, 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 ja nie wejdę. Albo rakieta wybuchnie, jak wejdę. To już tu nie. To tu. No nie! No nie, już nacisnęli guzik. Ale słabo. Ała, ja zginąłem jeszcze, tak? Tak, świetnie. Dobra, robię cięcie chyba. Postaram się. No nie. Dlaczego? A ci tam z balonikami. Jak to wystartuje teraz, to nie wiem. Nie wiem co, ale po prostu... Fire. Może bym to przetrwał. A wystartujecie czy nie? Bo zaraz cała... Ej, jak rakieta spłonie, to będzie dobrze, że nie wszedłem do niej. Nie, no, oni się odlecą. I to nie w bok. Oni będą mieli odznakę za kosmos. No ja też chcę kiedyś. Może zrobimy sam oddzielny odcinek Lecę w kosmos. No, dobra, zobaczymy. Może będzie z tego oddzielny odcinek. Och, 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 a, aj, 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 ops.
Dobra, nieważne. Dobra, to ja chyba wam tego nie wytnę, bo ja tu dużo mówię. Later. A ile kosztuje Power Up? Bo nie patrzyłem nigdy. Power Up. O Jezu, czemu tak drogo? A balonik ile kosztuje? 80, sorry, że kliknąłem, ja już. No to dosyć, ale kupię balona. Jabłko. To? Co to jest? To to. Need more to yellow kompas. Po co mi kompas? Za tyle pieniędzy. 80 robuxów też. Jabłko. A do czego służy jabłko? Co ono robi? Red apples let forever. Click now. Nom nom nom. And apple a day save. Czyli to jest na jeden? Nie. Dobra. Już, koniec, już przetrwali. Dobra. Czyli teraz ja będę. Po co jest jabłko? To jest na... A nie, to nie jest na jeden dzień. Ale do czego ono służy? Może tu jest napisane? Nie, tu nie ma z tyłu nic. Zdziwiłbym się, jakby tu była instrukcja, jak go używać, do czego służy. Ale bym się zdziwił. O, party place. O, spoczko. Ty, ja tu chyba nie byłem. Ale fajnie to wygląda na pewno. O, ja idę na to, ja idę na to, ja idę na to. Halo, bez kolejek. Hops, przez fontannę. Ja też chcę, halo. O dobra, jedziemy, jedziemy. Wszyscy na to się rzucają. Aha, a ten idzie po tym się wspina. A, to będzie jechać? O, no może na karuzelę pójdę. Ja bym chciał, żeby to pojechało. Co to jest do góry? Nic, no ja chcę, żeby to jechało. Halo. O, patrzcie jaki... Dobra, idę na górę. Jak to teraz pojedzie, to ja będę zły. Tornado, nie, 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 ja schodzę. Au. Jezu, jak mało życia, nie. O, dobra, wsiądę sobie na takiego... Co mnie... To! Dzieci, nie idźcie na karuzelę, karuzele zabijają. Od dziś karuzele zabijają. Widzicie, jaki ten świat po prostu karuzele zabijają, no. Popatrz, no idź mi z kadru. O, pięknie. No, czy ty musisz za mną chodzić, nubku robloxowy? Tu jeszcze jakieś cienie. Tu może? Ty. Czy ja mogę... Dobra. Właśnie się zastanawiam. Dobra, czat. Nani? Nani?
Jak zna mnie z polskiego YouTube'a, to będzie wiedział, kto to jesteś. Gdzie ty jesteś, Nani? Panie Nani. Dobra, dobrze, poszedłeś tam. Dobra. Ale fajne, to tornado fajnie wyglądają te latające rzeczy. Okej. Okay. Ty nubku. Jak ty masz? Ty jesteś angielski? Czekaj, bo ja... Aś ty. Ty jesteś na l, ty jesteś... O Jezu, dużo jest na l. Ty, no stój, nie skacz tak. O, ej, ja chcę zobaczyć twoje... Lore 49, dobra. O, to jesteś ty. Low friend. To raczej polski nie jesteś. Chociaż ja mam... No nie mam zbyt polskiego niku. Kubik.pl. No dobra, ale mniejsza. Block player może nie. Nie będę taki zły. Taki niedobry. O, idę na twojej główce, będę skakał za karę. O, jak już byłem wysoko przy jakąś kogoś główkę. Co to jest? Jakaś baza? Domki, ale fajne, kamperkowe takie trochę. Tam jest przyczepa jakaś kempingowa, ale do tira bardziej chyba, nie wiem. Nie znam się. Ała. No jak to mnie zabiło? Jedynie mogłem sobie złamać rękę. Dobra. To już chyba trochę za długo trwa ten odcinek. 22 minuty, 23 minuty. Dobra, więc ja już się z wami żegnam. Ja byłem Kubik. No tak, byłem Kubik. <laughs> Nani. Dokładnie, ja byłem Kubik, a to był Natural Disaster, tak, słuchajcie, ach, schowaj się. Natural Disaster! Przetrwamy, przetrwajmy razem. Tak, o, już mam tytuł, mam tytuł. Wy już widzicie tytuł, to tytuł będzie Przetrwajmy razem, jak nie zapomnę. No. Wy już go widzieliście, więc no. Pa, pa! Siemaneczko.